Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się już z domku, jak pewnie widzicie za mną rozgardiasz bałagan, bo dopiero ogarniamy chatę, pranie i wszystko po powrocie. Tutaj moi kochani, w razie czego, to leczę sobie po prostu pryszcze. <laughs> Po tej naszej Sycylii, po tym glutenie, cukrze, troszeczkę się tutaj pojawiło problemków na buzi, ale damy radę, ogarniemy to. U nas w domu jest masakra, jeżeli chodzi o porządki, ale właśnie nagrywam taką rolkę na Instagrama. Taką z dystansem i prześmiewczą odnośnie tego, że jestem mamą, influencerką, więc to oczywiste, że... No i pisałam sobie kilka punktów i stwierdziłam, że w ogóle to jest idealne ujęcie do tego, żeby napisać tam, że to oczywiste, że zawsze mam w domu porządek, bo zawsze na Instagramie wszyscy mają porządek. Prawdziwe życie wygląda właśnie tak. Prawda, Będziurku?
Mogę wziąć kawałek?
Możesz kawałek, ale dla ciebie są po lewej stronie.
Boże święty, jak to wygląda z tym mango, co?
To są placuszki tropikalne.
Jak zaskakujesz, kochanie, tak cię strasznie kocham. Tropical?
Tak, to są placuszki tropikalne.
Tropical pancakes?
Bengal, Boże, dam ci zaraz jeść. Nie możesz być taki nadgorliwy.
Akurat.
<laughs> Zobaczcie, jaka jest różnica. Przygotowałam się na nie dla syna, a to dla taty.
To dla psa i taty.
Edzio ma, słuchajcie, taki bałagan w swoim kazamacie. My na to mówimy kazamat. On ma tabakę w kazamacie. A, gorące silnie. Edzio ma ostatnio różne fazy, jeżeli chodzi o jedzenie. Jednego dnia chce widelcem, drugiego dnia nie.
Za ręką.
Trzeciego dnia się rzuca na jedzenie, a potem wszystko wypluwa. Śmieszne to jest, że człowiek tak przeżywa, jak inny człowiek je. Nie?
To jest niesamowite, że to jest takie ważne dla nas, nie?
To jest po prostu niesamowite. Tak. Zjem sobie te same placuszki, ale z tym kremem. To jest krem pomarańczowo-kokosowy. I nigdy w życiu nie powiedziałabym, że ten krem będzie mi tak smakować, bo to w ogóle nie jest jakby mój smak. Ja nie lubię takich połączeń, ja w ogóle nie lubię za bardzo takich cytrusowych kremów. A to jest po prostu sztos i to ma tylko 3 składniki genialne. Naprawdę genialne. Także bardzo, bardzo wam polecam. W tym pokoju sytuacja wygląda chyba jeszcze gorzej. Ale słuchajcie, powiem wam jedną rzecz. Przygotowałam sobie spodnie do skrócenia. Dużo z was pytało o te spodnie i tą marynarkę. To jest Adidas i Ivy Park i kupiłam to w TK Maxie. Nie mam pojęcia, czy to jest dostępne gdziekolwiek, dlatego że ja marynarkę kupiłam w TK-u, a spodnie sobie potem znalazłam na Vinted do kompletu. Ale są one na mnie dużo za długie, także na pewno one idą do skrócenia. Ale mam tutaj również spodnie jedwabne z Lily Silk, które są absolutnie przepiękne, ale ponieważ były za długie i miałam buty na obcasie, to zobaczcie, troszeczkę mi tutaj, no po prostu niteczka poszła. Jedwab to jest bardzo delikatna tkanina i w ogóle muszę te spodnie skrócić, bo one są na mnie też troszeczkę za długie. Do obcasów spoko, ale jak widać, mimo obcasów tutaj zahaczyłam tym obcasem, także no myślę, że jest tyle gdzieś skrócę i będę miała je też tak na co dzień.
No i te spodnie czarne z Doliny. Słuchajcie, ja mam taki dylemat, że w przypadku takich garniturowych spodni, one oczywiście najfajniej wyglądają do obcasów, no ale wtedy fajnie zostawić je trochę dłuższe, a ja tak rzadko noszę obcasy, że szkoda mi po prostu, bo te spodnie leżą, ja w nich nie chodzę, a tak to może do Adidasów nosiłabym je częściej. Myślę, że nawet nie może, ale na pewno by tak było. Więc stwierdziłam, że je skrócę po prostu. Zarówno te z Lily Silk, jak i te z Doliny i będę je mieć bardziej do chodzenia na co dzień niż do obcasów. A do obcasów może też nie będą wyglądały źle. Zobaczymy, jak je skrócę. No i te jeansy to jest również Adidas i Ivy Park i one również idą do skrócenia. Ja mam o tyle dobrze, że mam babcię krawcową, <laughs> także zawożę to po prostu wszystko do babci i babcia mi skróci. Co tam? Jedziemy? A kuku! A kuku! Musimy, rozumiem, zasłonić zasłony. Ty nie jesteś śpiący, że tak zasłaniasz zasłony? Synku. Mhm. Tak? A będziemy jechać do prababci? Wracamy właśnie od mojej babci i po drodze, jak wracaliśmy od babci, wstąpiliśmy po nowe buty dla Edzia. Ja chyba zrobię dłuższą pogadankę dotyczącą butów, bo to, ile ja pytań dostaję o buty Edzia, to jest po prostu kosmos. Mnóstwo z Was mnie pyta, jakie buty wybraliśmy jako pierwsze i tak dalej. Mamy generalnie butki barefoot. I mamy te butki z sklepu Bosa Stópka. I w ogóle to dostaliśmy te buty w prezencie od sklepu Bosa Stópka. Z tego powodu w ogóle bardzo, bardzo się cieszę, bo to jest moja wymarzona współpraca, bo ja ten sklep znalazłam, zanim ten sklep do mnie napisał o współpracę.
A teraz wszyscy się pytają na tym zdjęciu, które dodałem, jak Edward idzie z tobą.
No.
Pytają się, skąd te buty? Więc oznaczyłem buty.
No właśnie, no bo zawsze każdy pyta o te buty, one są naprawdę świetne i powiem wam, że ja ten sklep znalazłam wcześniej, jak już sobie czytałam o w ogóle tego rodzaju butach. I potem Asia mi właśnie powiedziała, że Ewcia, wiesz co, napisał do ciebie sklep Bosa Stópka. A ja mówię, Boże, no nie gadaj, nie żartuj. W ogóle kocham takiej sytuacji i mamy często, muszę wam powiedzieć. Naprawdę, ja przyciągam chyba.
Przyciągasz sobie tę firmę.
Bardzo często tak jest, że coś mi się bardzo podoba i chcę sobie to kupić i nie robię tego, a za chwilę ten sklep pisze na przykład.
No.
Także ja się od razu, słuchajcie, zgodziłam i zamówiłam Edziowi 3 pary butów, ale jedne muszę wymienić, dlatego że...
Tak jak ja mam z Dysonem, o.
Ty tak masz z Dysonem, to prawda, no.
Boże, kocham tą współpracę.
O tych butach powiem wam więcej, ale sklep Bosa Stópka wam bardzo polecam, bo tam są same dobre buty i konsultowałam to z dwoma fizjoterapeutami. A teraz byliśmy po prostu w sklepie, dlatego że chciałam, żeby zmierzyć Edzia stopę i zobaczyć, czy urosła mu nóżka, bo nie miałam pojęcia właśnie, bo chcę wymienić te buty z tej bosej stópki i nie wiedziałam, na jaki rozmiar. I okazało się, że już powinnam kupować 22. Także cieszę się, bo sobie wymienię na 22 i już wiem przynajmniej, jaki to był rozmiar. A pojechaliśmy teraz do takiego sklepu na Jelonkach, bo byliśmy niedaleko obok mojej babci, który się nazywa Mini Shop. I tam też są butki różnych marek. Nie wiem, czy wszystkie są dobre, bo się nie znam. Ale wzięliśmy Mrugałę, Mrugała też jest spoko.
Dobra, idziemy do szumu, ale dawno w szumie nie byliśmy. Kupiliśmy jeszcze Edziowi w tym sklepie taką czapeczkę, którą zresztą od razu założyliśmy mu na głowę, bo wyszliśmy bez, a jednak stwierdziliśmy, że jest, tak wiecie, ale super wyglądasz, Edziu, w tej czapce. A ciekawa jestem, jak te slajdy będą, bo zamówiliśmy mu slajdy. Ciekawe, co fizjo powie o slajdach <laughs> dziecięcych. A restaurację Szum niezmiennie polecamy. Dawno nas tu w sumie nie było, ale myślę, że jest tak samo pysznie jak zawsze. Głodni chyba bardzo byliśmy, bo nic nie nagrałam. <laughs> Ale bardzo dobre jedzenie i troszeczkę obniżyli tutaj ceny, co jest bardzo pozytywnym zaskoczeniem. Zazwyczaj mówimy, że jest coś droższe niż było, bo rzadko się zdarza, że ktoś ceny obniża w dzisiejszych czasach. A tutaj kiedyś były ceny takie dosyć wysokie, powiedziałabym z górnej półki. A teraz jest naprawdę bardzo przystępnie, a jedzenie jest rewelacyjne. Rozpakowałam właśnie zakupy z wczoraj. Nigdy nie kupujemy chemii samej, zazwyczaj po prostu robimy zakupy i gdzieś tam, wiecie, jak coś się kończy, to kupujemy, a teraz było tak, że skończyło się jakoś wszystko naraz. Więc pojechaliśmy tylko po to. Nie kupiliśmy nic więcej oprócz dwóch butelek wody. Robię szybki haul. Płyn do warzyw i owoców do czyszczenia, mydło marsylskie do prania. Tutaj mam taki środek na bazie sody, musiałam go umyć już pod wodą, bo coś mi się w ogóle, słuchajcie, wylało, jakiś któryś z płynów, chyba ten, no chyba ten. Także zeszła mi tutaj etykieta, ale to jest sodowy środek czyszczący do ubrań. Tylko ciebie tu brakowało. Bo tutaj mamy Edwarda, jakbyście mieli jakieś pytania. Dalej, moi drodzy, środek na pająki. Dobrze widzicie. Tutaj mam kapsułki do prania. Dobra, jeszcze słuchajcie, bo już schowałam kapsułki do zmywarki na bazie sody. Żel do prania kolorów. Dalej mamy środek czyszczący do kuchni. Tutaj mamy też płyn do prania na bazie mydła marsylskiego. Strasznie ciężko się z wami robi ten haul, muszę wam powiedzieć. Tutaj mam koncentrat do prania tkanin kolorowych dla Edka. W ogóle sprawdzę sobie tego Frosha Baby, bo tak to mamy Yelpa. My ogólnie bardzo dużo w domu czyścimy octem i sodą, więc jak widzicie, nie ma tu zbyt wielu środków takich czyszczących. Płatki kosmetyczne dla mnie. No jakiś płyn do płukania, taki wiecie, normalny. Wzięłam jakiegoś randomowy Lenor, bo nam się już troszeczkę śpieszyło. Calgon, bo musimy ogarnąć pralkę. Kret do udrożnienia rur, moi kochani, to Juri potrzebował. No to skoro mamy już takie sprzęty do prania, to idziemy prać. Idziesz ze mną prać? Moi drodzy, wychodzę do Pretty Studio i chciałam wam szybko pokazać stylizację. Mam marynarkę i topik z Zary. To są, słuchajcie, te spodenki, o które wam pokazywałam. I to właściwie dlatego chcę w ogóle wam pokazać tę stylówę, bo te spodenki są naprawdę super, zarówno takiej eleganckiej stylizacji, bardziej eleganckiej, chociaż wiecie, mam goły brzuch i tak dalej, więc nie oszukujmy się, nie jest to jakieś super <laughs> eleganckie. Ale wiecie, o co mi chodzi?
Ale też naprawdę fajnie one wyglądają do t-shirtu, czy tak właśnie bardziej na sportowo. Dobra, idę, bo chłopaki już czekają. Podjechaliśmy właśnie pod Pretty Studio. Dawno mnie tutaj nie było. Ja teraz najczęściej jak tutaj jestem, to po prostu idę do dziewczyn na kwasy. Walczymy z przebarwieniami i generalnie z moimi zmianami trądzikowymi. I już od dłuższego czasu działamy w ten sposób. Ostatnio się mnie ktoś zapytał, czy robię botoks. Ja generalnie robiłam go w swoim życiu, ale już naprawdę długo go nie robiłam. Teraz właściwie robię cały czas mezoterapię i takie lżejsze zabiegi, takie wiecie, właśnie bardziej na te moje niestety zmiany, które cały czas gdzieś tam się pojawiają. W ogóle napisałam się teraz na kolejne badania. Trochę niepokoi mnie to, że mimo właśnie tych wszystkich zabiegów, odpowiedniej pielęgnacji i tak dalej, cały czas gdzieś tam te pryszcze po prostu wracają i to w tych samych miejscach. Powiem wam, że konsultowałam już swoje wcześniejsze wyniki z lekarzem i generalnie wyniki mam dobre. Ale wiecie, jak to jest. Z tymi badaniami to, moi drodzy, różnie bywa i warto je powtórzyć. Zresztą teraz jeszcze sobie poczytałam i zrobię sobie trochę inne te badania, w sensie też na inne rzeczy. I oczywiście jak będę miała, wiecie, jakieś wnioski z tego tytułu, to się z wami podzielę, ale na razie nie chcę nic mówić. Tak, jedziemy do cioci Dary. Tak, jedziemy do cioci Dary. A powiesz cioci cześć?
Szelki muszę poprawić.
Powiesz cześć cioci? Ja się teraz nauczył mówić cześć.
Got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think this.
Dzisiaj, moi drodzy, robimy mezoterapię. Mam na sobie już znieczulenie i powiem Ci, Daria, że działa, bo mam całą zdrętwiałą twarz, także cudownie. Nie będzie nic boleć. I robimy mezoterapię na wszystkie te okolice, gdzie mam pryszcze, to robimy taką mezoterapię właśnie, żeby zniwelować stany zapalne.
Przeciwzapalną, przepraszam bardzo, dokładnie.
Przeciwzapalną właśnie. Natomiast pod oczy robimy mezoterapię
Przeciw obrzękom.
przeciw obrzękom. Jestem po. Troszkę bolało, ale do przeżycia.
Nic nie bolało. Nie oszukuj.
Troszkę bolało. Ja widzów nie oszukuję. Troszkę bolało, ale do przeżycia.
O, czułaś. Czułaś, bo żyjesz. Jednak u mnie się nie tylko cierpi. I brwi jakie ładne. Zobacz. Efekt laminacji. <laughs> Dobra, super. Czekamy.
Ale to ładnie pachnie.
Mhm. Tu mam mentol, probiotyki, witaminę E w sobie.
Ale ja na przykład jak nakładam tylko HL-a z filtrem, to normalnie już czuję te składniki aktywne.
Mhm.
Jak nałożę za blisko oczu, to normalnie mi pieką oczy.
Tak. Tak, tak, to.
Bardzo to lubię na lato.
No tak.
I on też fajnie tak, wiesz, wyrównuje ten koloryt.
Tak ładnie. No jest lekki, więc jakby możesz go stosować też pod makijaż. Ja go stosuję sobie z czasem też jako bazę, nie?
Jak wyglądam?
Jakby cię pobili.
Dzień dobry!
Kocham cię! Ale się patrzysz na mnie, mama trochę dziwnie wygląda, wiesz? Minimalnie, słuchajcie, dziwnie.
Nie zauważyłaś, że samochód czysty, nie? Nie zauważyłaś.
Nie zauważyłam.
No właśnie.
Daria mi zwróciła uwagę na rzecz, która jest w 100% trafna, bo Daria powiedziała, zawsze do mnie piszesz, że masz tragedię na twarzy po wyjazdach. I zobacz, po Portugalii miałam dramat, pamiętasz?
No.
Miałam całą twarz w pryszczach. Po każdym samolocie mam całą twarz w pryszczach. I Daria mi powiedziała, że widocznie też to na mnie bardzo źle działa i na moją skórę.
To my z Edwardem będziemy podróżować, to będziesz siedzieć w domu, będziesz na nas czekać.
No na pewno, tak.
Będziesz na nas czekać grzecznie.
No 100% tak będzie.
Obiadek, a my podróż życia.
No, no. Mhm. Jura.
My do Wietnamu sami lecimy, na 2 miesiące.
No na pewno, tak.
Co byś zrobiła?
Chociażbym miała tam dojść na piechotę, to bym szła. Daria powiedziała też, żebym po prostu inaczej przygotowała skórę do samolotu.
Do wyjazdu.
W ogóle do samolotu. Ewidentnie po prostu te samoloty nie służą mojej skórze i faktycznie coś w tym jest. No ja teraz naprawdę po powrocie z tej Sycylii przez 2 dni miałam na twarzy koszmar. Zresztą nawet nagrywałam z Jurim odcinek i miałam tutaj takie wielkie 4 pryszcze. A jeszcze wysuszałam sobie te pryszcze, więc w ogóle wysuszyłam sobie teraz tak skórę tutaj w całej tej okolicy. Masakra, ale słuchajcie, Daria też poleciła mi rzecz, którą kupiłam. I kupiłam sobie suplement właśnie, który ma pomóc w walce z tym, co się dzieje na mojej buzi. Mi się wydaje, że to jest typowo hormonalne, ale ja ostatnio miałam trochę takich zawirowań hormonalnych też, zdrowotnych. Więc no ma prawo się tak dziać. Myślę, że to się złożyło wiele czynników. Zresztą ja mam po prostu też taką skórę ze skłonnościami i ja już kiedyś, jak jeszcze zanim miałam kanał na YouTubie, no przechodziłam przez trądzik i gdzieś tam muszę na tego pilnować bardzo, bo to czasami do mnie wraca. Nie wiem, czy ostrość złapało, czy nie złapało. Mam nadzieję, że tak. I tutaj w tym suplemencie, wiesz dlaczego to kupiłam?
Dlaczego?
Bo cały czas ostatnio mówimy, że zapominamy brać supli regularnie.
No.
I bierzemy tak strasznie nieregularnie. I stwierdziłam, że jak kupię to i wiem, że to jest na pryszcze, to może mnie to bardziej zmotywuje, żeby to brać, wiesz, tak naprawdę regularnie.
No. No.
I tutaj, moi drodzy, bardzo fajny skład jest tego produktu, dlatego że jest tutaj cynk, jest tutaj, moi drodzy, biotyna tutaj jest, 3 jakieś probiotyki, prebiotyk i biotyna i cynk. Także to też w ogóle na jelita fajnie podobno działa. Buzię mam w super kondycji, jeżeli chodzi o jej nawilżenie, ujędrnienie. W ogóle jestem też bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o zmarszczki. Używam teraz też pielęgnacji takiej przeciwzmarszczkowej już zresztą bardzo długo. Staram się, żeby zawsze w mojej pielęgnacji był jakiś produkt, który właśnie jest taki ujędrniający skórę i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o taką kondycję skóry, to jestem bardzo zadowolona i Daria też mi powiedziała, że mam super fajnie w ogóle odżywioną i nawilżoną skórę. Oprócz właśnie tych miejsc tutaj. Tutaj niestety mam rany. No i te stany zapalne. Jakbym nie mogła mieć całej buzi takiej jak czoło. Czoło mam po prostu piękne, bez botoksu.
A ty jak tam twój botoks? Ja ostatnio właśnie stwierdziłam, mam jakieś takie powroty do natury, że no, że to są takie zmarszczki, które są fajne, też nie ma co na siłę, wiecie, tego wieku oszukiwać, no. Witam serdecznie, moi kochani, tak wygląda moja buzia dzień po zabiegach. No wiadomo, po mezo mam tutaj napuchnięte oczy. To powinno mi za pewnie jakieś 2-3 godziny zejść, mam nadzieję, bo dzisiaj mam dzień pełen różnych <laughs> rzeczy i muszę dużo rzeczy zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o te stany zapalne, to po prostu to jest szok, jak to wszystko się wyciszyło i naprawdę uważam, że to jest bardzo niedoceniony zabieg. I jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Praktycznie wszystkie te mniejsze stany zapalne po prostu zniknęły. Już następnego dnia te większe, które mam tutaj, no to już były rany, ale one się jakby już całe też zagoiły i tylko takie małe strupki zostały, więc myślę, że jest to kwestia dni. Wiadomo, pewnie zostanie jakieś tam przebarwienie, ale też ta mezo działa fajnie, rozjaśniająco, więc już nawet tutaj widzę, że moje przebarwienia są mniej widoczne. I teraz w ogóle obiecałam sobie i powiedziałam dziewczynom, że będę regularnie przychodzić, wiem, że nie mam czasu i tak dalej, i tak dalej, ale nawet tak jak teraz zrobiliśmy, że pojechaliśmy wszyscy razem. Ja sobie na godzinkę poszłam do Pretty, a chłopaki sobie w tym czasie zrobili spacer, byli w Arkadii. Tak muszę robić, bo widzę naprawdę efekty, jak przychodzę regularnie. Zapisałam się też, uwaga, na endermologię i również postanowiłam, że będę chodziła na endermologię, dlatego że oprócz tego, że chcę wrócić do aktywności fizycznej, co zresztą już mi się udało, naprawdę maksymalnie dużo spacerujemy. Wczoraj zrobiliśmy prawie 13 kilometrów na spacerze z Edziem. Chodzimy takim bardzo szybkim tempem, pcham wózek, więc na pewno jest to dla mnie fajna forma aktywności. Zrobiłam już kilka treningów takich, wiecie, na YouTubie w domu. Na razie nie mam po prostu przestrzeni na to, żeby tak jak kiedyś wrócić sobie na siłownię i mieć trenera i tak dalej. Juri mi ostatnio powiedział, dawaj, zapisz się chociaż raz w tygodniu na tą siłownię, ale jak ja sobie tak myślę, że to jest 2 godziny albo nawet 2,5, no bo z dojazdem, przebraniem się i tak dalej, no to wiecie, zaraz dojdzie do tego jeszcze, że chodzę na paznokcie, pójdę do Pretty Studio właśnie, do pracy i tak dalej i nagle się okazuje, że w tym domu mnie w ogóle nie będzie. Więc powiedziałam, że na razie nie, że na razie będę sobie ćwiczyła w domu, jak Edzio śpi. Nawet takie szybkie półgodzinne treningi, to i tak jest dla mnie teraz dużo. Ja naprawdę mam teraz taki moment, że się źle czuję w swoim ciele i mówię wam to otwarcie. Zresztą ostatnio stwierdziłam, że już mam to wszystko gdzieś. Nawet jak mnie ktoś będzie cisnąć, że mam beznadziejną cerę, jestem taka i sraka, taka jestem i zamierzam się wam tak pokazywać. Więc jak widzicie, mam teraz dużo pryszczy, przytyłam kilogram, ale u mnie ten kilogram naprawdę ja widzę. I w ogóle widzę, że to moje ciało wygląda źle, nie tak jak kiedyś. Mam też dosyć duże oczekiwania względem siebie, bo zawsze byłam bardzo wysportowana, zawsze moje ciało było w dobrej kondycji, potrafiłam szybko wracać do formy, nawet jak poznaliście mnie na YouTubie, no to byłam wtedy w bardzo ciężkiej sytuacji zdrowotnej i wyglądałam zupełnie inaczej niż zawsze wyglądałam, ale nawet po tym powrót do formy zajął mi naprawdę szybko.
A teraz, odkąd jestem mamą, jest ciężko, nie będę Was oszukiwać i to nie jest kwestia organizacji, <laughs> tylko to jest kwestia rezygnowania z niektórych rzeczy. A ja za dużo rzeczy w życiu robię i nie potrafię już robić więcej po prostu. Ogólnie to naprawdę nie jest taki najlepszy czas dla mnie i mojego ciała. Wiem o tym, mega moje ciało zrobiło się takie obwisłe i nawet mam celulit. Nigdy w życiu nie miałam celulitu. Nigdy. No ale wiadomo, to też jest kwestia wieku. Jestem po 30, nie ćwiczę, nie chodzę na żadne zabiegi na ciało. Jedyne co robię, to smaruję się balsamami i tyle. I biegam teraz za Edkiem, no ale to wiecie, to nic nie zmieni. Miałam też taki moment jakiś czas temu, że kiepsko się odżywiałam. Nie wiem dlaczego, jakoś tak po prostu miałam taki moment w życiu. To znaczy, wiecie, ja ogólnie odżywiam się zdrowo, nawet jak wam mówię, że ja się słabo odżywiałam, to mam na myśli, że nie wiem, zjadłam sobie pizzę czy coś, ale ja i tak nie jem w ogóle przetworzonego jedzenia, takiego, wiecie, gotowych produktów, jakiejś chemii i tak dalej, tego unikam, ale chodzi mi o to, że jadłam sobie w restauracji na przykład pizzę albo jakiś deserek, albo robiliśmy sobie w domu jakiś makaron i tak dalej, gdzie normalnie bardzo rzadko jadamy takie rzeczy. I powiem szczerze, że od razu jak tak trochę pojadłam, to oprócz tego 1 kilograma więcej widzę po prostu po swoim ciele, że ono nie wygląda dobrze i teraz już wróciłam do swoich starych nawyków. Ja nie wiem, jak wyglądałoby moje ciało, gdybym, przypuśćmy, jeszcze jadła chipsy, jakieś czekolady i tego typu taką żywność najgorszą przetworzoną. Nie mam pojęcia, dzięki Bogu nie mam w ogóle takich zapędów, ale widzicie, wystarczyło, że na krótki czas sobie pozwalałam, czy właśnie wyjazdy. No wiadomo, taki wyjazd na przykład do Włoch, no to jadłam pizzę, czy tiramisu i tak dalej. Ale ja nie uważam, że wyjazdy zawsze oznaczają jedzenie niezdrowych rzeczy, bo ja zawsze na wyjazdach staram się dobrze jeść. Jak na przykład jedziemy na takie wakacje, tak jak byliśmy w Turcji, czy w Omanie, czy w Portugalii, no to super się tam zawsze odżywiamy, korzystamy z tego, że są tam owoce morza, świeże, pyszne warzywa i tak dalej. Ale Włochy to są Włochy. We Włoszech zawsze jem gluten i cukier, co widać. Także, moi drodzy, stwierdziłam, że biorę się za siebie, bo tak nie może być. W tym wieku już niestety nie jest to takie proste i do tej formy się nie wraca tak szybko. Postaram się chodzić na tą endermologię, bo ja wiem, że endermologia bardzo dużo daje i wiem, że to będzie dla mnie taki fajny też bodziec do tego, żeby wdrożyć więcej aktywności w domu i po prostu, żeby tak się zająć sobą. Pilnuję teraz bardzo tego, co jem i odżywiam się bardzo zdrowo. Wracam do swoich normalnych nawyków i już do Włoch nie lecimy. <laughs> Ale wiecie, co mi się podoba? Podoba mi się to, że w ogóle się za to wszystko nie karcę. Nawet z Jurim o tym rozmawialiśmy, że zaakceptowaliśmy, że taki mamy teraz czas w życiu i że nie zawsze człowiek musi być w tej zajebistej formie, nie zawsze człowiek musi mieć ten kaloryfer na brzuchu, nie zawsze człowiek musi mieć idealną cerę, włosy, paznokcie i w ogóle. Teraz po prostu mamy taki moment, że dużo się u nas dzieje, trochę nie ogarniamy, bo za dużo mamy pracy, za mało mamy czasu. Właściwie ostatnio w ogóle bardzo mało pracujemy, bo po prostu nie jesteśmy tak w stanie pracować.
To nasz samochód? To nie auto, tylko Jura włączył alarm w domu. Ale wracając, to podoba mi się to nasze podejście, że właśnie przegadaliśmy sobie ten temat, bo i ja, i Juri teraz gdzieś tam bardzo podobnie się czujemy. I też ogólnie w naszym życiu podobnie się dzieje, no bo wiadomo, my razem pracujemy, wszystko razem robimy. A stwierdziliśmy, że zamiast sobie cały czas wyrzucać, że nie zrobiliśmy czegoś, że nie zrobiliśmy czegoś, że perfumy wiszą, że jestem do tyłu w projektach Moodee, że jestem do tyłu w kampaniach, że jestem do tyłu właściwie ze wszystkim, Juri tak samo. No to postanowiliśmy po prostu to zaakceptować, bo taki mamy teraz czas. No i też stwierdziliśmy, że będzie nam trudno wrócić teraz do pracy, takiej jak pracowaliśmy jeszcze do niedawna, no bo Edzio ma jedną drzemkę, spędzamy teraz też czas w zupełnie inny sposób z Edziem, więc no po prostu bardzo ciężko nam jest wygospodarować tyle czasu na pracę, ile byśmy potrzebowali. I tak sobie stwierdziliśmy, że nie będziemy się karcić za to, że teraz nie jesteśmy w tej super formie, nie robimy tych wszystkich rzeczy, które byśmy chcieli, tylko po prostu zaakceptujemy, że taki mamy czas. Nie zawsze człowiek musi być w tej szczytowej formie. Różne sytuacje i różne momenty w życiu się zdarzają i to też jest okej. Na razie jesteśmy na etapie szukania rozwiązania, jak możemy to zrobić, żeby jednak móc troszeczkę lepiej sobie zorganizować ten czas i wszystko. Długo by gadać, u nas też się po prostu bardzo dużo teraz dzieje takich rzeczy, o których nie wiecie i z którymi nie będziemy się tak publicznie dzielić. Kończę, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Niezmiennie od lat już polecam Wam Pretty Studio. Daria jest cudowną w ogóle osóbką. Bardzo się lubimy też prywatnie i nie znam osoby, która by nie była zadowolona z usług Darii, tak szczerze. Naprawdę nie znam. Wszystkie moje koleżanki chodzą do Darii, wszystkie mamy przez Darię zrobione brwi. Naprawdę, Daria jest po prostu cudowna i z całego serduszka Wam ją polecam. A teraz kończę, bo się rozgadałam na sam koniec. Buziaczki, życzę Wam naprawdę cudownego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!